Mój instruktor nauki jazdy celowo uczył niebezpiecznych nawyków, aby powodować wypadki w celu wyłudzenia ubezpieczenia, więc upewniłem się, że stracił wszystko. Zatrudniłem Michała Nowaka, aby nauczył moją szesnastoletnią córkę, Ewę, jeździć po tym, jak oblała swój pierwszy egzamin na prawo jazdy. Ewa była nerwowym kierowcą, któremu brakowało pewności siebie za kierownicą i chciałem, aby pracowała z profesjonalnym instruktorem, który pomógłby jej rozwinąć bezpieczne umiejętności jazdy i przezwyciężyć lęk. Michał był bardzo polecany przez kilku rodziców z naszego zamożnego przedmieścia. Uczył jazdy od ponad piętnastu lat, miał doskonałą reputację w kwestii bezpieczeństwa i specjalizował się w pracy z lękliwymi nastoletnimi kierowcami. Jego stawki były wysokie, trzysta dwadzieścia złotych za godzinę, ale obiecywał rezultaty. Panie Kowalski, rozumiem, że Ewa ma pewne problemy z pewnością siebie podczas jazdy, powiedział Michał podczas naszej pierwszej konsultacji. Jego poorana zmarszczkami twarz wyrażała troskę, gdy przeglądał wyniki nieudanego egzaminu Ewy. To całkowicie normalne dla nastolatków. Moje podejście koncentruje się na budowaniu pewności siebie poprzez praktyczne doświadczenie i sytuacje drogowe w świecie rzeczywistym. Michał miał czterdzieści osiem lat. Był byłym mechanikiem, który przeszedł na nauczanie jazdy po tym, jak kontuzja zakończyła jego karierę motoryzacyjną. Prowadził samochód z podwójnym sterowaniem wyposażony w znaki nauka jazdy i cały odpowiedni sprzęt bezpieczeństwa. Wszystko w nim emanowało kompetencją i profesjonalizmem. Nie wierzę w zbyt ostrożną naukę jazdy, wyjaśnił. Dzieci muszą nauczyć się
Zobacz, tutaj finał.